Nien Nunb był pilotem, przemytnikiem i handlarzem bronią z planety Sullust. Przyłączył się do Sojuszu Rebeliantów krótko po zniszczeniu Alderaanu. Księżniczka Leia rozpoczęła misję uwolnienia ocalałych Alderańczyków w całej galaktyce, a Nien nie tylko pomógł w uratowaniu jednej z ich grup ze swojej rodzimej planety, ale także uchronił księżniczkę przed imperialnym pojmaniem. Nunb pozostał aktywny w rebelii i często wspomagał rebelianckie komórki na Sullust. Podczas bitwy o Endor służył jako drugi pilot Sokoła Millennium. Po śmierci Imperatora resztki imperialne rozpoczęły ataki w całej galaktyce, a Nien Nunb brał udział w misji obrony Naboo. Przez następne 3 dekady pozostawał blisko Lei Organy i dołączył do ruchu oporu, gdy zagrożenie ze strony Najwyższego Porządku wzrosło. Pilotował X-Winga w bitwie o bazę Starkiller, podczas której zniszczono superbroń planetarną. Rok później, podczas bitwy o Exegol, Nien Nunb znajdował się na pokładzie statku Tantive IV, który znalazł się w polu rażenia potężnej błyskawicy odrodzonego Imperatora. Nien Nunb zginął razem z pozostałymi członkami okrętu.